Ja w tym fotelu znalazłem tą taką kamizelkę dobrą. Ty, łódź podwodna!
No, co ona tutaj robi na środku?
Gdzie?
Co?
Łódź podwodna!
Zaczepimy ją?
Bieremy!
Co to jest?
Patrz. Patrz, łódź podwodna.
W to się da wsiąść? Zaczekaj.
Płyniemy, chłopaki.
Działa!
Co?
Dobra, dobra, bierzemy ją, bierzemy ją.
Jak?
Ty, z tego da się strzelać.
Wiem, wiem.
Nie strzelaj!
Zamknęliście włas, czemu?
Jaki dźwięk? Czekaj, strzelę, odsuńcie się.
No nie, bo auto wybuchnie.
Nie, bo...
A to jest znacznik laserowy.
Dobra, podczepiajcie ją.
Jak?
No jak?
Tu nie ma towingu chyba. Peryskop w dół.
Ej, słychać pluskanie!
<laughs> Nie.
Tak.
O, peryskop do góry.
Zapewne jakiś debil wskoczył nią jakoś.
No to jest może ta łódź podwodna, co Ruscy koło Szwecji, kurwa, pływają.
No pewnie.
Weźcie, chodźcie, podczepimy to.
Pewnie ta.
Jak?
Jak kierowca wygląda.
Co?
Halo?
Ej, ja włożę ten, głowę w wiatrak. Ej, pluska ona!
Idziemy.
No, słychać, jakby w wodzie była.
Okej, zostawcie.
Da się ją podczepić?
Może ktoś tutaj rzucił specjalnie. I kampi na graczy.
No.
No, już by nas dawno zabili. O! To tam próbuje coś z tym zrobić.
No i teraz już nie wyjdę.
Weź kierowca wyjdź.
A ja jestem na stanowisku strzelca. O fuck.
O fuck!
<laughs>
O Jezu. No i chuj. Okej, jedźmy dalej.